Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla baranów na miesiąc wrzesień. Zobaczymy, jakie energie się dla Was szykują. Co do Was nadchodzi? Na razie same królowe. W pierwszym tygodniu września główną energią jest królowa mieczy, natomiast energią dopowiadającą jest dwójka monet. Moi drodzy, jest to przede wszystkim zwrócenie uwagi na sprawy finansowe, na sprawy formalne. Możecie mieć kontakt z osobą, która będzie Was przeprowadzała przez jakieś sprawy finansowe, która będzie Wam pomagała. Może to być prawnik, może to być urzędnik, może to być ktoś, kto po prostu będzie miał wystarczająco dużą wiedzę, wystarczająco duże doświadczenie, żeby pomóc Wam przejść przez jakieś problemy, przez jakieś dylematy związane ze sprawami właśnie formalnymi, związanymi z Waszą pracą, sprawy urzędowe, wszystko, co jest związane z taką energią ziemską, ze sprawami przyziemnymi. Może to też być Wasza własna energia i takie chłodne spojrzenie na to, w jaki sposób radzicie sobie ze sprawami finansowymi, w jaki sposób radzicie sobie z pracą, jak realizujecie się w tych wyzwaniach dotyczących spraw codziennych, dotyczących spraw zawodowych, finansów, tego, w jaki sposób podchodzicie właśnie do tej kwestii. Energia Królowej Mieczy jest energią bardzo dojrzałą, jest energią mówiącą o doświadczeniu, o wiedzy, o tym, że jesteście przygotowani do wyzwań, które przyniesie Wam tutaj rzeczywistość, przyniesie Wam świat w pierwszym tygodniu września. I będą to wyzwania, będą te dylematy związane właśnie ze sprawami finansowymi, ze sprawami zawodowymi. Dla wielu z Was może to być kwestia wyboru pomiędzy dwiema opcjami, pomiędzy dwiema możliwościami. Karta dwójki monet, oprócz zajmowania się kwestiami zawodowymi i takimi sprawami życia codziennego, mówi też o wyborze pomiędzy właśnie dwiema pracami, pomiędzy dwiema opcjami finansowymi. I w tej kwestii pojawi się ktoś, kto będzie Wam pomagał osiągnąć jakieś porozumienie, kto będzie Wam pomagał zorientować się w kwestiach finansowych i w kwestiach urzędowych związanych właśnie z tymi sprawami. Albo właśnie to jesteście Wy i to Wy wejdziecie w taką energię bardzo dojrzałej osoby, która doskonale zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób poradzić sobie z wyzwaniami dotyczącymi tych spraw finansowych.
W drugim tygodniu mamy już troszeczkę inną energię. Z jednej strony mamy energię papieża, który również wskazuje na sprawy finansowe, na sprawy urzędowe, ale mamy też królową pucharów, czyli dojrzałość emocjonalną, umiejętność radzenia sobie z emocjami własnymi, ale również z emocjami naszego otoczenia, umiejętność uzyskania równowagi emocjonalnej, czyli bez względu na to, co się będzie działo, w jaki sposób będziecie się realizować, w którą stronę pójdziecie, będziecie czuli, że jesteście gotowi na te wyzwania, że bardzo dobrze sobie radzicie emocjonalnie, macie dużą odporność emocjonalną na wszystkie zawirowania i na wszystkie problemy. Karta papieża podkreśla wagę spraw właśnie urzędowych, spraw formalnych, które będą się pojawiały w drugim tygodniu września. I jest to tak jakby kontynuacja, dlatego że zarówno Królowa Mieczy pojawiająca się w pierwszym tygodniu września, jak i papież pojawiający się w drugim tygodniu września podkreślają to, że będziecie załatwiać tutaj różne sprawy i będą to sprawy dosyć poważne, dlatego że zarówno energia Królowej, jak i papieża są takimi energiami z wyższej półki i mówią o tym, że te sprawy będą się ciągnęły jeszcze jakiś czas, będą miały wpływ na Wasze życie w przyszłości. Tak więc bardzo dobrze, że pojawia się przy karcie papieża karta Królowej Pucharów, dlatego że ona symbolizuje właśnie tą dojrzałość, symbolizuje wiedzę i to, że będziecie rozwiązywać te wszystkie problemy, będziecie rozwiązywać te wszystkie sprawy z dojrzałością, z odpowiednią wiedzą i Wasze podejście będzie naprawdę takie, jakie być powinno, żeby osiągnąć sukces i żeby wyjść na prostą w tych kwestiach. W trzecim tygodniu mamy jako energię główną dwójkę monet i w dopowiedzeniu szóstkę mieczy. Moi drodzy, macie przed sobą taką możliwość przeprowadzki, możliwość zmiany miejsca zamieszkania, możliwość zmiany sposobu myślenia. Jest to odejście od czegoś i to odejście jest właśnie wciąż związane ze sprawami finansowymi, ze sprawami zawodowymi. Będziecie się zastanawiać, która opcja, która możliwość jest dla Was lepsza, jest dla Was bardziej atrakcyjna, która Wam się bardziej opłaca. Jedna z tych opcji jest dla Was bardziej obciążająca psychicznie, druga będzie Wam pozwalała wykorzystać tą energię szóstki mieczy, czyli energię wyzwolenia, energię odejścia od czegoś, co Was męczy, co Was przytłacza. I ten tydzień, trzeci tydzień września to będzie tydzień zastanawiania się, w którą stronę pójść, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne i co Wam pozwoli wyzwolić się z jakiegoś obciążenia, z jakiejś trudnej sytuacji, która do tej pory towarzyszyła Wam na co dzień.
i która była swego rodzaju oczywistością. Natomiast pojawia się tutaj opcja, pojawia się tutaj możliwość odejścia od tego i możliwość uzyskania tej równowagi psychicznej, odetchnięcia, pójścia w stronę tej ulgi psychicznej i odejścia od czegoś bardzo trudnego. Dla niektórych z Was, tak jak powiedziałam na początku, może to być przeprowadzka. W ostatnim tygodniu mamy powtarzającą się energię zarówno pucharów, jak i energię monet. Główną energią jest rycerz pucharów, który mówi o dojrzewaniu emocjonalnym, o dojrzewaniu do jakiejś decyzji i szukaniu równowagi dzięki temu, co nadchodzi. A nadchodzi paź monet, nadchodzi propozycja, nadchodzi jakaś szansa rozwoju, nadchodzi coś, co pozwoli Wam się rozwijać. Podchodzicie do tego z dużym entuzjazmem, podchodzicie do tego również dojrzale. Wiecie, że będziecie mogli dzięki temu, dzięki tej opcji, dzięki tej możliwości, dzięki tej propozycji rozwijać się i będziecie mogli pokazać światu więcej z siebie, będziecie mogli wykorzystać ten swój potencjał i to wszystko, co w Was drzemie. Będzie to sytuacja i będzie to propozycja naprawdę atrakcyjna, będzie to coś, co Wam się opłaca i będziecie chcieli pójść w tą stronę. Te dwie karty ze sobą zestawione mówią również o braku jeszcze takiej dojrzałości, jeżeli chodzi o tą propozycję. To będzie coś, nad czym trzeba będzie pracować, co trzeba będzie rozwijać, czemu będzie trzeba poświęcić więcej czasu, więcej energii. Natomiast macie takie przeczucie, że będzie Wam się to opłacało. Ta propozycja, która nadejdzie, będzie propozycją dobrą, pozytywną. Będziecie czuli, że warto się rozwijać właśnie w tym kierunku i warto zmienić swój sposób myślenia. I to jest coś, o czym była mowa w trzecim tygodniu września, czyli zmiana sposobu myślenia, wybranie jakiejś nowej ścieżki. Podsumowując, moi drodzy, w pierwszym tygodniu pojawia się zwrócenie uwagi na kwestie formalne, na kwestie urzędowe, umiejętność poradzenia sobie z wyzwaniami dnia codziennego oraz taka dojrzałość związana z wyborem, która z dwóch opcji finansowych, która z dwóch opcji związanych z waszą karierą będzie dla Was najlepsza. W drugim tygodniu września podchodzicie z bardzo dużą dojrzałością również do spraw formalnych. Być może jest to ta sama sprawa, ta sama kwestia.
I będziecie wykorzystywać swoją dojrzałość, będziecie wykorzystywać swoje umiejętności, swoją wiedzę do tego, żeby przeprowadzić te kwestie formalne, służyły Wam w dłuższej perspektywie. Mamy tutaj kontynuację dwójki monet z pierwszego tygodnia również i w dalszym ciągu będziecie zajmować się właśnie tym wyborem, będziecie zajmować się tym, co przyniesie Wam największą korzyść w przyszłości. Będziecie chcieli podjąć jakąś decyzję i ta decyzja zostanie podjęta ostatecznie już w tym trzecim tygodniu września. Zdecydujecie się na to, żeby od czegoś odejść, decydujecie się na to, żeby pójść w kierunku wyzwolenia psychicznego, wyzwolenia mentalnego, pójść w kierunku takim, który przyniesie Wam wyzwolenie, co przyniesie Wam spokój, dzięki czemu będziecie mogli się rozwijać. I zaraz po tym podjęciu decyzji, zaraz po tym wyzwoleniu pojawiają się w ostatnim tygodniu września dwie bardzo dobre, bardzo pozytywne karty. Karta rycerza pucharów i karta pazia monet, czyli nadchodzi jakaś propozycja, nadchodzi jakaś nowa możliwość rozwoju. Podchodzicie do tego z rozwagą, podchodzicie do tego z dojrzałością, chcecie się uczyć, chcecie się rozwijać, chcecie pokazać swój potencjał i te wszystkie możliwości, które w Was drzemią. W ostatnim tygodniu września będziecie się skupiać właśnie na tym, żeby dać z siebie wszystko, żeby zainwestować w coś nowego i żeby podejść z entuzjazmem do jakiejś nowej propozycji. Tak więc, moi drodzy, jest to bardzo ciekawy miesiąc dla Was. Miesiąc podejmowania decyzji, miesiąc decydowania się na to, żeby od czegoś odejść. Miesiąc również załatwiania przede wszystkim chyba spraw formalnych i spraw związanych z finansami i ze sprawami zawodowymi, zdecydowanie się na coś, na to, żeby pójść w jakimś jednym kierunku, w jakąś jedną stronę. I ostatecznie pod koniec września będziecie chcieli podjąć się czegoś zupełnie nowego i będziecie chcieli zainwestować w jakąś nową ścieżkę waszej kariery, będziecie chcieli podjąć jakieś nowe wyzwanie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie zapraszam do subskrypcji i do lajkowania. I do zobaczenia już wkrótce.